Witam, ja jestem Minecrafciarz dziewięć siedem.
Ja jestem mister Damian dwa trzy dwa.
W tym odcinku chcemy wam zaprezentować e, pułapkę z pistonów. Ja wejdę do środka, a Damian ją uruchomi. Dobra, możesz włączać. Jak widać, odejmuje mi życie. Ja się nie mogę ruszyć, tutaj próbuję, ale nie mogę. Dobra, możesz już wyłączyć. E, no to teraz Damian zaprezentuje wam, jak, jak ona jest zrobiona.
Weźmy teraz zbudowane. No to cały, cały, że tak powiem, prąd y, prowadzony jest od tutaj tej y, dźwigni. Prąd y, prowadzony jest przez redstone do wszystkich tutaj y, pistonów z slimbolami, do których połączony jest, do których połączony jest clearstone. Musieliśmy zrobić całość systemem dwustronnym, ponieważ y, gdyby redstone, y, no Krystian to zaprezentuje, o co chodzi.
E, tak. Jak widać, tutaj się redstone się połączył. I gdy Damian teraz włączy, włącz, to te dwa po prostu nie działają, tylko ten środkowy. A gdy się usunie, jest ok. Dobra, możesz już wyłączyć.
Tak. Y, kabel jest dość długi, dlatego mm, prąd nie dochodził do końca i musieliśmy użyć repeaterów, jak tutaj widzicie. Gdybyśmy go usunęli, to proszę zobaczyć, co się stanie.
Hmm. Widzicie? Tutaj nie, nie wszystkie po prostu działają, ponieważ prąd tutaj nie dochodzi.
No dobrze, no to myślę, że to by było na tyle. Prosimy o komentarze.
I subskrypcje. Yy, gra
Grali dla Was
Minecrafciarz dziewięć siedem.
mister Damian dwa trzy dwa.
Nara.